Siema, witam was w kolejnym odcinku Roblox Doors. Ze mną jest Byniu.
Cześć.
No, idziemy do windy. Do których
Do tych. Nie musi.
takie piekielne drzwi? Nie.
Możemy, ale nie musimy.
Nie, te drzwi są zbyt piekielne.
Czas na tamte piekielne drzwi będzie w następnym odcinku.
Zastanowię się. Tak jak ostatnio nagrywaliśmy odcinek z tych drzwi, to powiedziałem, że już więcej w to nie wejdę, no i na razie się trzymam.
W którym... No.
Te drzwi są złe, tyle mogę powiedzieć.
Mhm. No.
No więc... O. Chyba nic nie kupuję.
Lockpick. Kupuję lockpickum, jak zwykle.
Pium. Złotko widziałem.
Mam krucyfiksa w rifcie brać.
No bierz. Czy ja biorę swojego krucyfiksa, który ma już chyba z 10 gier.
No jak go zużyjesz dzisiaj, to się załamie trochę.
Czemu? I tak nie ma ten krzyż napisane, że tyle drzwi przeszedł.
Sorry widzowie.
Idzie Screech. No czemu szafeczki nie przeszukujesz? Ciemny po... A nie.
Słychać mnie?
Słychać, ale znowu się światło trochę buguje u mnie.
O zapalara.
No to weź.
O.
Myślę, że znajdę gdzieś indziej. Gdzie jest dźwignia.
Tu jest. Gdzieś też ma krucyfiksa.
W sumie mogłeś nie brać krucyfiksa, bo jak gdzieś znajdziemy, to co teraz?
Zużyję tego krucyfiksa i wezmę tamtego.
No ale trochę szkoda. No ale innego wyjścia nie ma. Lepiej zużyć, niż zostawić go na ścianie.
Bo w skrzynce albo na stole.
No.
Szanse są różne.
Ja sobie wezmę ten obraz. Nie ma? Nie ma.
Ma krufiks.
O. Co się...
O.
Ja pod mapę wpadłem.
Mryga.
What?
Szybko, do szafy.
Idę. Byniu.
Mogłeś wejść pod łóżko.
Ej, ale... Ja myślałem, że spadłem pod mapę, bo u mnie była pustka.
A.
Chyba się zbugowałem pod łóżkiem.
Bóg. Mogę zbierać na kluczyk szkieletowy.
Ile masz coinów?
O.
Ja mam 80 teraz.
A to ja może zbieram na klucz. Chyba że znajdziemy.
Na krucyfiksa nie zbieramy.
Chyba że mam już dwa. To może gdyby długas był, to...
Może by był.
O, zapalił latara.
Gdzie? Czy ty
Znalazłem Kurde.
smrodzie?
Sorry. Mryga, mrygać.
Idę tu.
Idę tutaj. Nie umieraj! Nie!
Mam krucyfiksa, jakbym nie zdążył, to bym go użył.
Do takiego staruszka byś użył.
Trudno. Bateryjka, jeśli chcesz. A co tutaj?
Fajne.
Tu jest szkło na tej szafce? Chyba tak.
On no bo raz rozwalił szybę i...
Czekaj, ja chcę wziąć. Dziękuję. No, czemu tego klucza nie mogę wziąć?
Ja musiałeś brać, bo ja już wziąłem. Nie mam ładnego pokoju.
26 miałem być.
Kurde. Tomek!
Co?
Popatrz na mnie.
Już było słychać dźwięk. A to musisz chwilę przytrzymać, żeby załapało?
O. Cholera. Trudno, znajdziemy nowy. O Jezus, ale będę miał lepę w szkole.
Nie wierzę w ciebie, człowieku jeden.
Szkoda, że akurat mam Chica na oczy, bo gdybym nie miał Chica na oczy, no to bym dostał teraz. Czyli bym dostał coś w zamian.
No to ja zbieram na kluczyk, ty zbierasz na krucyfiksa.
Jak znajdziemy jakiegoś krucyfiksa po drodze?
No to będzie fajnie, jak znajdziemy po drodze.
Brygać.
Dobra, ja się cofam.
Tam jest taki ładny pokój.
O, piwnica.
Jaka piwnica?
Tam dalej jest piwnica. O, dwie fajne szafeczki. I dwa razy bateryjki.
Ryga. Ciekawe, ile wyświetleń dostanę za zmarnowanie krzyża na oczy. Próbując zrobić podrażnić się trochę.
Nie wiem. A. No to szybko. Szybko poszło. Chyba nie biegnie.
Czy mi się zdaje, czy mnie
Chyba nie biegnie.
oko jest.
A, faktycznie.
O nie, będzie pościg na Murzyna.
Szkoda, że nie... A, tutaj. Szkoda, że nie ma tak jak było ostatnio, że nie ma pościgu na murzyna.
Że nie było pościgu akurat.
Ja sobie wezmę ten maciupki obraz. No, ten korytarz, co jest przed figurą.
No.
I tu nagle figura.
I nie, nagle zamiast...
Ej, idź szybko, idź szybko. Chcę zobaczyć, jak będzie wygląda animacja z obrazem. A, zniknął. Światło mryga.
O, witaminka.
To wejdź sobie.
Dobra. O nie, krucyfiks był na stole tam zabarykadowany.
Jaja se robisz, nie?
Na serio, ja se robię, tak.
No. A, ty witaminkę wziąłeś.
Czekaj, zobaczę, co tutaj jest. Pok.
Ja już mam drugi.
Ja bym miał trzeci, gdybym se wziął.
To mogłeś ty wziąć. No dobra.
Wiesz, co by było zarąbiste? Ładny pokoik z dwoma zamkniętymi skrzynkami.
Oj, oj, no tak. Byniu, ile masz coinów?
Były 70.
Ja mam 180. Nie kupimy kluczyka.
No to w dupie se kupimy kluczyk. A może ty zbieraj.
Ile jest?
Zakręcę na szczęście.
230 mam.
Zakręciłem na szczęście, idziemy.
Potrzebuję 170 jeszcze muszę nazbierać.
Ja już stąd widzę książkę. O, w Doorsach, gdy zamiast Seeka jest figura, zamiast figury jest Seek. Niby figura biegnie za nami po korytarzu, a Seek łazi po tym. Po bibliotece.
To by były jaja.
To zbieraj tam.
O, bateryjka.
Zbieraj coinsy.
Ej, możliwe, że się uda. Były dwa razy duże złotko.
Ile masz kasy teraz?
315.
Oh shit. O, tutaj mam złoto. U góry.
Dobra, nie zbieraj.
A zbieram, zbieram. Tylko książki.
To książki zbieraj. Ty wstałeś? Co tak zaczęła cisnąć szybko?
Nie, mamy wszystkie książki. Ja Zajechał mnie prawie.
Jożem się wystraszył, ja już chciałem wyjść na górę. Musiałem się cofnąć.
No właśnie zaczął iść w moją stronę i chciał mnie zajechać. Tam są monety.
A to tyle co nic. Musimy na farta liczyć.
Dobra. Gadaj kod.
Okej, poczekaj. Wpisujesz od razu?
No.
9...
9.
Nie. 9, 6, 5, 3, 2.
No. Dobra już.
Kurczę.
Dobra, musimy liczyć, żeby w następnym pokoju było złoto, diamenty. Tam jest szafka.
Pusta. O, tu jest szafka. Pusta. O, tu może być.
Tyle co nic.
No to klapa. Nie ma.
W dupie se kupimy klucz szkieletowy. Chyba że znajdziemy. Na stole albo w szafce.
Nie, już się pewnie odrenderował.
Chyba że znajdziemy klucz.
A, że klucz, no to tak.
O, kluczyk szkieletowy znajdziemy.
A. No kurde, co jest?
Mam ładny pokoik.
Witaminki.
Mryga.
Normalnie się zaraz... O, wiem, schowam się tutaj, w tym pokoju. Dobra, nie dorwał mnie.
Dorwał?
Nie dorwał.
Dobra, to dobrze. O, otworzył drzwi. Znowu pokój do figury.
Tymczasem figura.
Nie. Aha, głęboka piwnica.
Ty. Przejścia do rumsów.
Do rumsów? Nie, nie idziemy.
Ciekawe, czy jest 1 miliardowa procent szans, żeby
Mam dźwignię.
tu były zaświecone światła w tej piwnicy.
Niemożliwe. No i bum, po zapalniczce.
Czekaj, zobaczymy coś, czekaj chwilę. A, jest otwarte, a myślałem, że zamknięte będzie.
A czemu miałoby być zamknięta?
Bo zrespiło się jakieś 5 pokoi, ta piwnica przed przejściem do rumsów.
O.
Ja tak myślę, że będzie druga taka piwnica. O, ładny pokój. Diamenty.
Bateryjka.
A. Przecież tutaj się schowaj, tu. Ja się skitram tutaj w rogu.
Na wszelki trzymałem krzyż.
Zapalniczka masz.
Dzięki.
Tymczasem znajdujemy klucz szkieletowy w następnych drzwiach.
To by było zbyt piękne.
To zbyt piękne by było prawdziwe. Albo zamiast klucza znajdziemy krucyfiks. Ej, pomyśl sobie, gdybym przez przypadek powiedział krzyż szkieletowy.
No i to dopiero by było, jakby teraz znaleźlibyśmy ten klucz.
Fajny. Tymczasem w następnym pokoju znajdujemy.
No i ciemno to nie będzie.
No co tak ciemno tu jest wszędzie? Dobra. Witaminka.
Ja mam bateryjkę. Byniu, weź sobie witaminkę.
Bateryjkę. A, ja mam już 3. A, już mam, już teraz mam 3.
No.
Kolejny... Kurde, przez przypadek witaminę wziąłem.
To będziesz miał dwie. No. Czy to jest jakiś żart?
Tymczasem pokój na Murzyna też jest ciemny.
Nie no. Siku, widzisz, co trzymam w rączce? To jest pewna...
Antidotum przeciwko tobie.
Dokładnie. Dobra. Ciup. I biegniemy. O, przebiegłem po szafce. Widziałem, źle pobiegłeś, widziałem.
Źle pobiegłem. Ładny pokój.
Znowu?
Zamknięta skrzynka.
To ja mogę ci otworzyć.
4 witaminki.
4?
Chodź tu. Czekaj, zrobię screen.
Jak 4?
Czekaj, zrobię screen. No patrz, zrobię screena.
Czekaj. Ej, bez kitu. Czekaj, ja też sobie zrobię.
XD.
No, nagram ekran i tyle.
Dobra, idę. Ile masz tych witaminek? Ja biorę jedną.
3.
Dobra, bierzemy wszystko ze sobą. Jak tak będzie ambush, się zesram na rzadko.
O nie. Nie mrygało?
Nie.
Ambush.
Trzymaj krzyż na wszelki. O, wiem, tutaj jest taki pokój, schowam się tu. Nie złapie mnie tutaj.
Co jest? Czemu tak szybko? Koniec.
Tomek, popatrz, gdzie ja się schowałem.
Gdzie?
Tutaj. W tym pokoiku, za drzwiami się schowałem tu.
Tu cię nie znajdzie?
No nie znalazł mnie.
Bateryjka.
Miałeś fuksa. Ja musiałem się chować.
No, a ja po prostu pyk. Jak będzie kolejny, to się jeszcze raz mrygało.
Jak mrygało, ciemno było.
A nie mówiłem?
Faktycznie.
Zeżar mnie na obiad prawie.
Co jest? U mnie było ciemno.
Aha, courtyard.
Nie ma oczu? Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, nie ma. No i mam 3 witaminki na zmarnowanie się.
I ty już stałem przy szafie, a ja ten. Patrzę.
Biegnie chyba, nie?
Nie raszuj, bo patrzę, czy jest mgła.
Wiem. Psyt.
Nie widzę mgły. Dobra, idę do ciebie.
Używać witaminki czy nie?
Użyjemy witaminki, dobra. Dobra, biegniemy.
3 drzwi tylko.
Dobra. Czekaj, skitram się tutaj. Biegnie. No jakim cudem mnie złapał?
Serio?
No przecież ja się schowałem za stołem, a ktoś powiedział, że tam mnie nie może znaleźć.
Gdzie ty jesteś?
O, tam leży, tam w zeszłym pokoju leży gdzieś moje truchło. O tam, za tym stołem leży moje truchło.
Widzę cię. Musisz się tak docisnąć do ściany.
No.
No to wszystko masz skończone. O!
Biegnie.
1 czy 2?
Jeden.
1. Dobra.
Pamiętam jak... Czekaj, pamiętam jak biegły dwa rasze. Że jeden przebieg, ja wysz...
Ała!
Biegnie, masz przesrane. Krzyż, krzyż!
No i papa poszedł krzyż, co ma 10 gier.
Ale co tu się stało? Miałem rusha, screecha, pułapkę i on przebiegł i dopiero tam gdzieś go z tyłu złapało. Nawet nie wiem, czy by mnie zabił.
Nie wiem.
Co to było? No ale niestety krzyż poszedł, papa.
Idę ze w co innego pograć. Tomek, wyślę ci jakiś ten filmik na priwa.
No, o, otworzyło się. Co jest? A, fajnie. No i myk.
Sorry. Sorry, sorry. Przepraszam. Przepraszam widzowie, ale chyba się narąbałem. Znaczy co? Nie, na pewno nie, na pewno to nie jest to, co myślicie. Na pewno nie piję, wiecie co. Save, dobra. Save plot, dobra. Jak coś, to ja sobie robię coś w grze teraz. Dobra, wyceluję tego pana i... Plum dostał w ryło i teraz cała baza powinna za mną biec.
Dobra, tędy przeszedł. Dobra, wraca się z powrotem. Teraz którędy przejdzie? Tędy.
Jak coś, to ja bawię się w Anomic Revamp. No nie mam nic innego do roboty niż bawić się w grze. Aha, biegną. Dobra, muszę przymierzyć. O Jezu, zeżarli mi całe HP. O panie, to ty na mnie spojrzałeś.
O, przycisk, nie widziałem go.
Dobra, teraz którędy będzie szedł? Z powrotem tędy? Przejdzie przez środek czy nie?
Ale on penetruje ścianę, ten gnur.
Raz, dwa. Będzie tu trzeci? Chyba nie ma. Nie. O, tu jest.
Nie no, ale że wszyscy naraz przylecieli, no to jest dramat. Wszyscy. No i zaś się w złym miejscu zrespiłem, ja pierniczę. A nie, to ty na mnie spojrzałeś.
Co się stało?
Nic.
Ej, o...
Czy ty serio chcesz mi powiedzieć, że się zbugował?
Usłyszał, jak wypiłem witaminkę i mnie zeżarł.
Zabił cię?
Tak.
Aha. Kiedyś umarły na drzwiach setnych, kiedyś Nataniel umarł na drzwiach setnych, a teraz ty kiedyś, a teraz ty na drzwiach setnych umarłeś.
No ja już miałem wszystkie przyciski i mnie zeżarł.
Aha.
No to dobra. Do następnego odcinka. Miała.